Klient zgłosił, że jest słaba klimatyzacja, czyli opróżniony, pusty układ klimatyzacyjny.
Okej.
Podłączyliśmy azot, żeby zobaczyć, skąd tu chodzi, czy nigdzie jest dziura. Na razie wszystko wskazuje, że jest ok. Ale zaraz przejdziemy testerem azotu i będziemy wtedy konkretnie wiedzieć, skąd jest albo czy jest wyciek.
A czy masz jakieś podejrzenia już?
Najczęściej jest to skraplacz, chłodnica klimatyzacji. To jest dziewięćdziesiąt procent przypadków uszkodzenia wycieków klimatyzacyjnych.
Mhm.
I od tego zaczniemy, ale również też bardzo ważne, trzeba sprawdzić wszystkie połączenia. Czy to jest, są przewody, czy to kompresor klimatyzacji. Często zdarza się ostatnio, trzy razy w zeszłym tygodniu miałem, że spod e, zaworków klimatyzacyjnych, z tych złączy, one były nieszczelne, czyli trzeba było je najzwyczajniej w świecie wymienić.
Mhm.
Tak naprawdę no, klimatyzacja może być również w najgorszym przypadku do pod deską, ale to bardzo rzadko się zdarza, ale jeżeli to będzie, to trzeba będzie, powiem, całe wnętrze samochodu rozebrać, sprawdzić.
No, mam nadzieję, że nie, no bo to już się
Osobiście też mam taką nadzieję, że to będzie wszystko lajtowo.